Jestem na sesji zdjęciowej i ostatnia rzecz, jakiej ja się dzisiaj spodziewałem, to to, że będę musiał komentować dramę z udziałem moich byłych. Uff. Nie, ja wiem, jak bardzo jedna z nich nienawidzi drugiej, choć w sumie nie ma powodów do tego, żeby jej nienawidzić. Natomiast no jakby wszystko, co się stało <laughs> dzisiaj wokół tego, to jest nie... Nikola dzisiaj była w klubie, w Uniku, bo też tam trenuje i to od paru dobrych miesięcy, więc ona ma pełne prawo tam trenować i to nie jest powód do tego, żeby ktokolwiek, absolutnie ktokolwiek pisał do niej takie rzeczy, jakie dzisiaj niektórzy do niej pisali. Nie będę nawet tutaj tego przytaczał, bo to jest nie do pomyślenia, serio. Podsumowując, to, że ktoś kogoś nie lubi, to jest jego prywatna sprawa, więc mam nadzieję, że wy, moi drodzy widzowie, nie dacie się wciągnąć w tą całą sytuację. <laughs> A dziewczyny, nie wiem, obydwie trenujecie MMA, więc może rozwiążcie sprawę w oktagonie <laughs> czy coś.